Gdy grozi bieda lub za często cię odwiedza pech, nie łam się, kolego, i weź głęboki wdech. Hej, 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 zaraz będzie lżej. Braci koala para, o pomoc się postara. Braci koala para, co nigdy nie nawala. Gdy ci nie sprzyja los i wszystko plącze raz po raz, nie martw się, bo bracia dla ciebie zawsze znajdą czas. Hej, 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 w każdej chwili złej.
To bracia Koala.
Franiu, Beniu, musicie mi pomóc.
Jasne, po to tu jesteśmy.
Braci koala para, co nigdy nie nawala. Braci koala para, o pomoc się postara w każdej chwili złej.
Bracia Koala. Franio i Benio patrolują teren. Sprawdzają, czy nikt nie potrzebuje pomocy. Jak myślicie, komu dzisiaj pomogą? Czy to będzie Jaś? Albo Mysia? Oho, a może Grześ? A może pomogą komuś w mieście? Czy to będzie Szymek? Albo Zosia? Albo Ala? A może pomogą komuś nad stawem? Myślicie, że to będzie Arek? Lub Patty? A może nawet Lora? Komu bracia Koala pomogą dzisiaj? To Ala! <laughs> Ha, ha, ha! Bracia Koala pomogą dziś Ali. Przygoda ze skuterem. Niekiedy w tak dużej okolicy nawet najmniejsza rzecz może zmartwić. Biedna Ala właśnie miała się o tym przekonać.
O!
Hej, Alu, nic ci się nie stało?
Myślę, że nie, Szymku.
Ech, pozwól, że ci pomogę. Ale to był upadek.
Tymczasem na farmie Franio i Benio robili wiosenne porządki.
A,
<laughs> Oczywiście z pomocą Jasia.
a, to Szymek!
E, o. A.
O, o!
Co się stało, Szymku?
Ala wjechała na kamień i spadła ze skutera.
O, to okropne. Pozwól, że ci pomogę, Alu.
Dziękuję, Beniu.
Dobrze zrobiłeś, Szymku, przyprowadzając ją tutaj. Zajmiemy się nią, prawda, Beniu?
Jesteśmy po to, żeby pomagać.
Dziękuję, Szymku.
Nie ma za co, Alu. Dobrze, że akurat przejeżdżałem. To zamówienie Mysi.
Ala wciąż była nieco wstrząśnięta, ale z pomocą Frania i Benia poczuła się znacznie lepiej.
Zapomnisz o wszystkim i znowu wsiądziesz na skuter, Alu.
Benio ma rację. Już wkrótce będziesz siedziała w siodełku. Cześć, Jasiu.
Cześć, Jasiu.
Cześć!
Witam was!
Cześć, Mysiu.
Szymek właśnie powiedział mi o twoim wypadku, Alu. Nic ci się nie stało?
Nie, już czuję się lepiej.
O, to dobrze. Zawsze jest ten problem, kiedy się jeździ tylko na dwóch kółkach. Wjeżdżasz na kamień i spadasz.
Cicho, Mysiu.
Tak, tak, masz rację.
Mm, nie martw się, Alu. Miałaś po prostu pecha.
O, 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 o.
Co się stało, Jasiu?
Chyba potrzebuję pomocy, Franiu.
Ala zdała sobie sprawę, że jedynym sposobem, żeby nigdy więcej nie spaść ze skutera, jest po prostu więcej na niego nie wsiadać.
Nic takiego się nie stało. Twój skuter jest cały. E, nie wsiądziesz na niego?
Nie, ja mm, myślę, że chyba się trochę przejdę.
Alu, jeśli spadniesz ze skutera, najlepsze, co możesz zrobić, to ponownie na niego wsiąść.
Tak, Franiu, ale ja lubię spacerować. Dziękuję za herbatę i pomoc.
A co ze skuterem? Alu!
Cześć, Franiu!
Ech.
O!
Ala przekonała się, że bez skutera życie było znacznie trudniejsze. A ponieważ nie była przyzwyczajona do chodzenia, stopy naprawdę bardzo ją bolały.
O, o.
Proszę, Mysiu, powinny cię ochłodzić.
A, jakie wspaniałe!
Ech, dość na dziś. Do zobaczenia następnym razem.
Pewnie. Pa, Loro!
Niestety Ala nie zdążyła kupić lodów.
Zaczekaj! Loro! Zaczekaj!
O, spóźniłaś się. Liźnij sobie mojego. Jest potrójnie czekoladowy.
O, nie, dziękuję, Mysiu. Miałam ochotę na lody truskawkowe.
Cóż, powodzenia następnym razem. Do zobaczenia!
O, pa, Mysiu. O.
Tymczasem na farmie Franio i Benio, naprawiając skrzynkę na listy, ciągle myśleli o Ali.
Mm.
Ojej, uważaj, Beniu.
Ech, przepraszam, Franiu. Ech, nie mogę przestać myśleć o Ali.
Tak, jeszcze nie wróciła po swój skuter.
Mam nadzieję, że u niej wszystko w porządku.
Hmm, złóżmy jej wizytę i sprawdźmy, co u niej słychać.
Dobry pomysł, Franiu.
Przygotować się.
Przygotowani.
Przygotowani!
Zwolnij kliny, Beniu.
Gliny zwolnione, Franiu!
Otwórz bramę, Jasiu!
Już się robi, Franiu!
Beniu, zapnij pasy!
Pasy zapięte!
Wkrótce Franio i Benio zobaczyli Alę. Zdawało się, że potrzebuje pomocy.
Tam jest!
Tak! Cześć, Alu. Co ci się stało w stopy?
O, trochę mnie bolą, to wszystko.
Hmm, spacerowanie po tej okolicy jest dość uciążliwe.
Nie musiałabyś nigdzie chodzić, gdybyś miała skuter.
Tak, wiem.
A dlaczego znowu na niego nie wsiądziesz?
Naprawdę bym chciała, szczerze. Tylko że... Ech, mogę znów z niego spaść.
Że co?
Mysia miała rację. Dwa koła są zbyt chwiejne.
Powinnaś być bardziej pewna siebie, Alu.
Witajcie. Co się stało?
Cześć, Grzesiu. Ala boi się ponownie wsiąść na swój skuter.
Odkąd z niego spadła?
Hmm. Lubię stawiać stopy pewnie na ziemi. Wtedy zawsze wiem, gdzie jestem. Spójrzcie. Wszystko zależy od równowagi.
Hm. Równowaga. Mam pomysł, który może pomóc.
Naprawdę?
Spotkamy się na farmie.
<laughs>
I co ty na to?
A,
Co to?
Kółka treningowe. Grześ miał rację. Chodzi o równowagę, a łatwiej ją zachować, mając cztery kółka.
Może spróbujesz, Alu?
och, ja, ja, ja nie jestem pewna.
Wsiadaj, Alu, przejedź się.
I tak z pomocą braci Koala, Ala po raz pierwszy od wypadku wsiadła na swój skuter.
I co, nie chwieje się?
Widzisz? Wiedziałem, że sobie poradzisz.
A? <laughs> Patrz, Jasiu! Świetnie, Alu!
Dobrze, a teraz sprawdźmy, czy uda ci się na nim jeździć.
Ala mogła znowu jeździć na swoim skuterze.
Gotowa?
Mimo że czuła się bezpieczniej z kółkami treningowymi, nadal była nieco zdenerwowana.
Otwórz bramę, Jasiu.
Już się robi, Franiu!
Hurra!
Hurra! <laughs> Brawo, brawo!
Hurra! Da sobie radę, prawda, Franiu?
Pewnie, nigdy nie zapomina się tego, czego raz się nauczyło.
Franio miał rację. Ala już po chwili śmigała jak dawniej. Im bardziej stawała się pewna siebie, tym mniej martwiła się o to, że może się przewrócić.
Jeździ w kółko i w kółko aż do znudzenia.
Praktyka czyni mistrza, Beniu.
O! Patrzcie tylko, znowu jeździsz na skuterze, Alu.
Teraz czuję się bezpiecznie. Mam kółka treningowe.
Gdzie?
Hmm?
Hmm?
Gdzie one są?
Tutaj. Odpadły.
Odpadły? Dlaczego mi nie powiedziałeś, Jasiu?
Myślałem, że ich nie potrzebujesz. Przepraszam, Alu.
To znaczy, Alu, że przez cały czas jeździłaś na dwóch kółkach.
To prawda. I nie upadłaś?
Nie!
Nie!
Macie rację, to proste. Dziękuję wam.
Nie ma sprawy, Alu.
Jesteśmy tu, żeby pomagać.
Do widzenia, Alu!
Do widzenia, Alu.
Do
Pa, pa, pa.
I tak dzięki braciom Koala Ala znowu wsiadła na swój skuter.
Cześć!
Zrozumiała, że kiedy się traci pewność siebie, potrzeba pomocy, żeby ją odzyskać.